Cześć, witam Was serdecznie, Bartek z tej strony, firma Centrum Szkoleń Korsak. Dzisiaj opowiem Wam o takim zagadnieniu, które najwięcej teraz pytacie. Jest bardzo problematyczne, nie jestem tego zwolennikiem i nie bardzo mi się to podoba. Chodzi o tą część, jeżeli już zdaliście egzamin teoretyczny, a przechodzicie na praktykę, to Urząd Dozoru wymyślił sobie coś takiego, że inspektor ma pewne zagadnienia, o które może Was pytać. I teraz dokładnie opowiem Wam całą strukturę tych pytań. Niestety nie będę w stanie opowiedzieć bardzo szczegółowo na wszystkie, bo to robimy na wykładzie. Na to nasi instruktorzy potrzebują kilka godzin, żeby to dokładnie omówić przy wózku, przy urządzeniu, przy dokumentach. Ja opowiem o zagadnieniach, ale też opowiem już takie najbardziej popularne w danym zagadnieniu pytanie bądź zadanie od inspektora. Także jeżeli czekasz na egzamin, to teraz jest idealny moment, żeby właśnie poznać to, tą część między, między teorią a praktyką. Także lecimy do meritum. Mam tutaj te zagadnienia. Pierwsze to sprawdzenie dokumentacji pod kątem możliwości eksploatacji urządzenia. I tutaj chodzi o całą dokumentację urządzenia. Po pierwsze decyzja, po drugie D T R K, po trzecie cała książka rewizyjna. Pamiętajcie, że też musi być dziennik konserwacji uzupełniony przez konserwatora, czyli odpowiednia ilość pieczątek. Także decyzja, no i cała dokumentacja, która tutaj przy wózku ma znaczenie. Czasem już na tym etapie inspektor pyta o tabliczkę znamionową, ale to zaraz pójdziemy dalej. Kolejne pytanie. Sprawdzenie zgodności oznakowania urządzenia, omówienie znaczenia wskazanych piktogramów i oznakowań. I tutaj bardzo często właśnie pyta o tabliczkę znamionową, bo tam mamy informację, ile wózek ma udźwigu, jak się zachowuje ten ciężar, czy wyżej, czy niżej i tak dalej, i tak dalej, ale też wszystkie piktogramy. Także uważaj tutaj, nie, nie wsadzaj ręki, bo wysięgnik czy łańcuch zmiażdży ci palce. Także to jest tutaj w tym pytaniu. Kolejne, sprawdzenie systemów sygnalizacji i oświetlenia, czyli sygnał dźwiękowy, no i czy oświetlenie jest poprawne. Niewiele co inspektor może wymyśleć. Czwarte, sprawdzenie poprawności działania hamulca zasadniczego. Tutaj już kręciliśmy o tym filmy i możesz je znaleźć w innych, ale po prostu chodzi o to, żeby delikatnie ruszyć i sprawdzić, czy ten główny hamulec działa poprawnie. Później możemy to ponowić z większą prędkością. Sprawdzenie poprawności działania hamulca pomocniczego, czyli ten hamulec awaryjny. Tutaj też w całej tej naszej bibliografii są te filmy, już to wiele razy omawialiśmy. Szóste pytanie, ocena stanu ogumienia i kół. No i tutaj są podczas teorii omawiane znaczniki, jakie są rodzaje opon i tak dalej, i tak dalej. I tutaj inspektor trochę może Was popytać, dlaczego taka opona, czy już ile zostało.
I wiele tych aspektów to też w tych filmach wszystkich, które wcześniej kręciliśmy, już jest dostępne na kanale. Ocena stanu baterii trakcyjnej. I tutaj to jest bardzo istotne pytanie, bardzo często o to pytają. Każda bateria ma swoją tabliczkę znamionową i wagę. I ta waga musi być zgodna z tym, co mówi D T R K, dokumentacja techniczno-ruchowa. Dlaczego? Bo bateria jest przeciwwagą wózka. Jeżeli bateria jest lżejsza na przykład o sto kilo, no to wpływałaby nam na udźwig, czyli ten wózek by leciał. Także to jest bardzo istotne właśnie tutaj w tym punkcie, żeby wiedzieć, że waga baterii musi być zgodna z całą dokumentacją, bo może inspektor Was zapytać, proszę sprawdzić na tablicy znamionowej, jaka jest waga baterii. Wy podejdziecie, będzie dziewięćset pięćdziesiąt kilogramów. I inspektor się spyta, czy wszystko ok? Wy powiecie, że ok. Nieprawda, bo ja wsadziłem lżejszą baterię na wymianę, a w dokumentacji techniczno-ruchowej jest to na sto. I w, tej, w ten sposób nie zdajecie egzaminu. Także to jest tutaj bardzo istotne, żeby wiedzieć, jaka bateria musi być w danym wózku. I tutaj bardzo często inspektorzy właśnie na to zwracają uwagę i dużo ludzi przy tym punkcie akurat nie zdaje. Po ocenie wagi i dokumentacji przy baterii trakcyjnej może też inspektor wizualnie sobie zarzucić. Tam nie powinno być zgrubień, nie powinno być ym, grzyba na mostkach i tak dalej. Oczywiście to nie dyskwalifikuje baterii, ale podczas kolejnego badania technicznego inspektor na przykład może nam zwrócić uwagę, że konserwator musi to usunąć, ale wy też musicie mieć świadomość, że bateria powinna być gładka, jednolita, te cele nie powinny być wypukłe, nie powinno być grzyba, te mostki powinny być też niezagrzybione. O to inspektor też może zapytać i powinniście mieć świadomość, jak technicznie ta bateria wygląda. U nas oczywiście podczas teorii instruktorzy biorą Was, wyjmujemy tą baterię, opowiadamy. Nie każda bateria u nas jest idealna, także mamy miejsca, bądź mamy jakiś tam wózek, gdzie faktycznie to czeka na regenerację i wtedy możecie zobaczyć sobie, jak zużyta cela, pojedyncza, pojedyncza cela w całej baterii wygląda. I punkt ósmy, ocena stanu układu hydraulicznego. No i tutaj po pierwsze wizualnie oceniamy, czy nie ma wycieków. Jeżeli będzie wielka plama cieknąca z siłownika i na dole, no to wiemy, że wózek jest uszkodzony, ma uszkodzony układ podnoszenia, ale tutaj będzie też ta próba szczelności. I tutaj też jak najbardziej w innych tych naszych filmach na YouTube już było to omawiane. Tutaj w tym odcinku to jest takie meritum, także wszystkie zagadnienia, które możecie spotkać, staram się na szybko powiedzieć, żeby Was nie zanudzić, a pojedyncze takie elementy są w całej, na całym tym naszym YouTubie. Ocena stany, stanu kabiny. Ocena stanu kabiny. To jest kolejny punkt, punkt dziewiąty. No i tutaj, tak, czy nie ma pęknięć, czy nie ma wgnieceń, czy to wszystko wizualnie się zgadza, bo to tak naprawdę nic innego w tym punkcie nie możemy zrobić. Ocena stanu platformy roboczej. No, czy nie ma dziur, tak? Tutaj przy wózkach, które mają jakiś tam podest i tak dalej. I chodzi o to, czy po prostu nie ma jakiejś dziury, czy, czy też nie jest uszkodzona, rozkręcona. Kolejny punkt jedenasty, ocena stanu cięgien nośnych, czyli łańcuchy, a przy wózkach systemowych też wiele linek takich awaryjnych, cięgien i tak dalej. No i tutaj też na innych filmach było dokładnie, jak to sprawdzić, jak ocenić. Głównie chodzi o to, czy łańcuch nie jest zanadto wyciągnięty, ale to też robimy co roku podczas tych badań konserwacyjnych, odbiorowych, a konserwator też, też co jakiś tam czas u nas to sprawdza. I kolejny punkt jedenasty, ocena instalacji zasilanych silnikiem gazem L P G, czyli tutaj chodzi o wózki spalinowe. My na hali wózków spalinowych nie mamy, mamy taką atrapę butli i łączenia tego. Nie zbadamy szczelności. Tutaj prawdopodobnie inspektor po prostu chciałby, jeżeli macie na egzaminie wózek spalinowy, żeby sprawdzić szczelność, ale to też jest podczas kursu omawiane. Punkt czternasty. Sprawdzanie stanu wideł, elementów chwytających, osprzętu roboczego. No wiadomo, że tutaj u nas na egzaminach to są po prostu widły, czyli sprawdzenie, czy nie są nadmiernie wytarte i całej analizy tych wideł, czy, czy są, że tak powiem, proste, nierozchylone, czy w tom, ale to też omawiamy na osobnym odcinku, ale to musicie wiedzieć, tak? Czyli tutaj u nas i na każdym wózku, który ma widły, no to stana, kontrola stanu wideł, ale może się zdarzyć, że będziecie mieli na egzaminie dodatkowy osprzęt, jakiś chwytak, rotator, no i wtedy dokładnie analiza danego urządzenia. Najprościej, myślę, na egzaminie właśnie byłyby widły i wtedy na naszych innych odcinkach macie dokładnie, jak to zrobić, a jeżeli jesteście naszymi kursantami, no to jak najbardziej na zajęciach teoretycznych omawiamy tego typu elementy. Sprawdzenie działania układu awaryjnego opuszczania. To jest bardzo istotny element przy wózku systemowym, czyli przy tych wózkach, gdzie z kabiną podnosicie się do góry i u nas oczywiście taki wózek jest. To jest ta kategoria wyżej. No i tutaj jak najbardziej trzeba po prostu, w zależności od wózka, akurat u nas zdjąć pokrywę i w odpowiednim miejscu, w odpowiednim miejscu kluczem imbusowym odkręcić zawór i wtedy awaryjnie nam ten wózek zjeżdża. Także to też się na egzaminach odbywa dość często, no bo to jest istotne, bo jak wózek by się zepsuł, jest tam jakiś wasz kolega na górze, to każdy z was musi wiedzieć, że awaryjne opuszczenie jest możliwe i jak tego dokonać, żeby go zdjąć. Wyobraźcie sobie sytuację, że ktoś tam dostaje zawału, wylewu, udaru, yy, liczą się yy, dosłownie minuty, zanim przyjedzie straż, zanim go ewakuuje, wy macie możliwość opuszczenia go i oddział ratunkowy może go zabrać. I punkt szesnasty, myślę, że tutaj niewiele trzeba tłumaczyć, sprawdzenie stanu płynów eksploatacyjnych, czyli olej, jeżeli wózek jakiś tam spalinowy, no to chłodnica i tak dalej. Także tutaj nie ma co, co, co specjalnie omawiać.
Punkt siedemnasty. Sprawdzenie poprawności działania wskazanego elementu wyposażenia wózka. No i ja tutaj pierwsze, co bym pomyślał, to o dodatkowym osprzęcie, ale nie. Inspektorzy biorą tutaj wyłącznik awaryjny prądu, czyli ten czerwony guzik, który jest odpowiedzialny właśnie za dostarczenie i wyłączenie zasilania na cały osprzęt. O tym też jest osobny film, także tutaj najczęściej wchodzi wyłącznik awaryjny prądu. No i punkt ostatni, osiemnasty, wykonanie innej czynności wynikającej z instrukcji eksploatacji przedmiotowego urządzenia. No i tutaj pytałem chłopaków, czy któryś z inspektorów przez ostatnie dwa lata to wybrał i dowiedziałem się, że nie, bo jest za dużo kombinacji. Musiałby szukać w D T R C, w dokumentacji techniczno-ruchowej. To jest taki punkt swobody dla nich, że jak już jest wszystko dobrze, to mogą jeszcze o coś dopytać dziwnego, o jakiś element wyszukać coś z instrukcji. Jasnym jest, że jak mamy tutaj kilka wózków, każdy wózek ma kilkaset stron instrukcji, to wy doskonale tego nie wiecie. On coś tam może wybrać i wyszukać. Dlatego też ten element egzaminu nie bardzo mi się podoba, bo dla mnie oczywistym jest, że zdaliście teorię, idziecie na praktykę, a tu jest taki moduł, gdzie inspektor, każdy może Was zapytać zupełnie o co innego. I myślę, że tutaj na tych elementach jakbym zaczął rozmawiać z inspektorem, inspektor by mnie zaczął pytać, jakby chciał, to też na pewno na coś bym tam od razu nie odpowiedział, miałbym problemy, no bo jest tego tak dużo możliwości, że sprawia Wam to duży problem. Ale myślę, że opowiedziałem Wam te osiemnaście kluczowych elementów, żebyście chociaż mieli świadomość, że to może być. Obejrzyjcie inne filmy, większą część już tam omówiliśmy. I tak jak wspomniałem, jeżeli jesteście naszymi kursantami, to spokojnie, wszystko będzie na teorii. Jeżeli jesteście z innych ośrodków, to powinniście też wymagać od danego ośrodka czy szkoły, żeby Wam to omówili. Bo teraz zdarza się tak, że ja siedzę wieczorem na Messengerze i odpisuję Wam po kolei na te pytania, dlatego też ten film, dlatego też TikTok, gdzie tam wszystko omawiam, także wchodźcie na TikToka, wchodźcie na Instagrama, wchodźcie na Facebooka, na YouTube'a i po kolei te zagadnienia opowiadam. Oczywiście, jeżeli nie możecie znaleźć odpowiedniego, odpowiedniej odpowiedzi, to śmiało piszcie, ja też chętnie opowiem, ale pamiętajcie, że w innych ośrodkach macie prawo wymagać, żeby Wam to omówili. Bardzo Wam dziękuję za ten odcinek. Myślę, że Wam się spodoba, że będzie dużo wyświetleń, bo teraz to jest bardzo na topie. Zapraszam Was do subów, do lajków. Dziękuję serdecznie, Bartek, Centrum Szkoleń. Do zobaczenia za tydzień.